Tutaj do Grunwaldzkiego, Plac Grunwaldzki, Oławska, Kazimierza Wielkiego, Świętego Mikołaja, tutaj do Jana Pawła, wanem tam pod sąd. Rozumiem. I interwencja z państwa strony będzie jaka, jak na ulicę wejdziemy?
Tak jest.
Ale jaka?
Do wszystkich.
A tak, ale jaka?
No, rozwiązania mandatowe i ja w stosunku do pana złożę jest sobie wniosek do sądu.
No, oczywiście. I jesteśmy w kraju demokratycznym, nie, nie pozwolimy sobie, żeby po prostu nas yy, nami pomiatano, żeby odbierano nam podstawowe prawa, prawda?
Odwołanie złożyliśmy i co za to pan wojewoda, co powiedział? Wiecie, co powiedział pan wojewoda? Tak! Przyznał, przyznał nam rację, że niestety pan prezydent miasta yy, nie ma racji. I zacytuję teraz, przeczytam wam tutaj kawałek uzasadnienia. W odwołaniu wskazano, że sposób przeprowadzenia zgromadzenia oraz zaplanowana od, y, trasa jest formą wyrażenia stanowiska w pełni znajdującej oparcie w zapisach ustawy. Strona zaznaczyła również, iż zajęcie jednego pasa ruchu przez zgromadzenie nie jest problemem, z którym służby porządkowe miasta nie mogłyby sobie poradzić.
Znaczy tak, prezydent nam zabronił, my się odwołaliśmy, wojewoda powiedział, że jednak powinniśmy normalnie iść ulicami, a prezydent mimo wszystko nam zabronił.
Nie będzie tak, nie będzie, pozwolimy się ignorować, każdy może chodzić. Złożyłem osobne papiery tylko na dzisiejszą manifestację i co, jak to wygląda? Jedna manifestacja, jeden dzień i oni nam zabraniają, bo będą korki?
Jak będzie korek, to pretensje proszę mieć do nieudolnych władz miasta i nieudolnych służb porządkowych, które nie potrafią sobie z tym poradzić.
Zaś zgodnie z orzecznictwem, z orzecznictwem Trybunału Konstytucyjnego obowiązkiem władz publicznych jest podjęcie również kroków do pozytywnych mających na celu umożliwienie realizacji, yy, na, przepraszam, na podjęcie również kroków pozytywnych mających na celu umożliwienie realizacji prawa obywateli do korzystania z wolności w sferze organizowania zgromadzeń.
Wiecie jeszcze jakieś inne akcje?
Yy, jasne, jasne, nie wiemy jeszcze co, wszystko będzie na naszych stronach na bieżąco. Na razie skupiamy się na dzisiejszym marszu.
Rozdam wam tutaj troszkę, troszkę nasion marihuany, żeby każdy sobie mógł zasiać w domu. Spokojnie, spokojnie na ziemię, rozdajcie, rozdajcie. Niech każdy ma dla siebie coś. Tylko ich nie deptać.
pięćset osób? sześćset? Puśćcie nas tym pasem, my szybko sobie przejdziemy przez miasto i dziękujemy. Takie nasze demokratyczne prawo.
Jestem tutaj, żebyście Państwo całe zgromadzenie odbyli zgodnie z prawem, zgodnie z wydanym zezwoleniem. I będę tego, postaram się tego dopilnować.
No nie popychaj mnie, co ty kurwa robisz?
Sadzić, palić, zalegalizować! Sadzić, palić, zalegalizować! Sadzić, palić, zalegalizować! Ej, ja rozwiązuję to zgromadzenie! Rozwiązuję je po raz drugi i po raz trzeci!
Kurwa, jak pięcioletnie dzieci?
Siadamy! Ej! Ej! Uwolnij zatrzymany! Uwolnij zatrzymany! Uwolnij zatrzymany!
Sadzić, palić, zalegalizować!
Siadamy na tak długo, aż nas nie puszczą tam! Wszyscy ładnie siadamy!
Wolna Polska! Zatrzymany! Uwolnić zatrzymany! Uwolnić zatrzymany! Uwolnić zatrzymany! Uwolnić zatrzymany! Zatrzymany!
Wyszło na to, że tutaj jesteśmy w takim ścisłym dosyć kordonie. No i chyba nigdzie nie idziemy, tak? No i nie wiem w końcu, jak to tam miało wyglądać. No nie wiem, na następny raz może to do, organizacyjnie lepiej dograć. Tak mi się wydaje.
Jak ja tutaj ludzi się zwolnię, to, to nie utrzymamy. Zalegalizujmy inne rzeczy, które funkcjonują w naszym życiu. Nasze prawo ma luki. Luki. Nasze prawo da się zmienić. Da się. Wolne konopie. Wolne. Jesteśmy na tropie. Tropie.
Ktoś kiedyś zginął od konopi? A od dopalaczy tak, a dwa lata były legalne.
W Polsce?